Jeszcze wczoraj Lena nie wiedziała, co to gra. na fotokomórkę, suszarka do rąk, albo pizza. Pizza! Jeszcze wczoraj! Lena żyła w roku 1905, a dziś magiczny naszyjnik przeniósł ją do przyszłości. Jej ukochany pozostał sam w dawnych czasach. Ale niezależnie od daty, Lena marzy o tym, by zostać balerią nic nie powstrzyma jej przed realizacją marzeń. Znajdź mnie w Paryżu. Najnowsze odcinki od poniedziałku do piątku o 19.30 Disney Channel. O tak! Trzeci sezon Raven na chacie zbliża się wielkimi... Nowy sezon! Startujemy 18 listopada w Disney Channel. Tylko w sklepach biedronka. To jestem ja. Bia. Oto, kolorowy świat jak Jestem Celeste, a to moja przyjaciółka Kiera. Taki sam gest robiłam razem z Eleną. Znowu śpiewasz? Dla mnie śpiew. To rozmowa z Eleną. Nierozerwalna siostrzana więź. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam na Czy uda im się zapomnieć o przeszłości i stać się takimi jak dawniej? Na <mum> się Dwie konkurujące drużyny utalentowanych twórców. Czy słyszałeś o czymś takim jak Lai? Jaki to ma związek ze mną? Chcą, żebyś dołączył. Czy to miłość od pierwszego wejrzenia? Pierwszy, ja zobaczyłem. Czy od pierwszego zasłuchania? Myślisz, że można zakochać się w głosie? Wija! Najnowszy serwis!